Zniczland Corporation. Część pierwsza. Produkcja.
Dzień dobry Państwu, dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Znajdujemy się w rozleżni zniczy, jak widać właśnie znicze są piękne. Yy, firma ta nazywa się Zniczland Corporation, Pacudent Kawka. Yy, prawda, dwutysięczny rok się kończy. No, nic nie będę dalej mówił ciekawych rzeczy, ponieważ tutaj jest wszystko, jak widać, nieciekawe. No, ja Państwu zaprezentuję produkcję, cały proces w ogóle produkcji zniczy. Dobrze, pierwszą rzeczą, jak przystępujemy do, do robienia zniczy, jest wyciągnięcie zniczy czystych, oczywiście zniczy z kartonu.
Już czystych, już czystych, tak.
Z kartonu. Proszę Państwa, takie oto szklanki, takie, takie jak tu widać, to są właśnie flakoniki. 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 No. I je się bierze, bierze się je i się je stawia. Tutaj nie będę stawał, bo to jest napisane sześćdziesiąt pięć plus pięć zniczy, to jest, to jest tam nieważne. To tylko jest dla wtajemniczonych, prawda? Tutaj bardzo dużo ludzi pracuje, także ja nie jestem w stanie Państwu... Panie Henku, proszę zamknąć drzwi!
Panie Henku.
Przeciąg jest.
No, no, dobra.
Tak, i właśnie te znicze położyłem w tej chwili tutaj na tym oto...
Panie Remku, przepraszam na chwilę.
Tak?
Ja muszę te, przedłużacz sobie przesunąć.
Dobrze, dobrze.
Panie Remku, dobrze, proszę kontynuować.
Już, no więc położyłem sobie te cztery znicze, osiem, przepraszam, pomyłka, to chwilowa. Biorę sobie osiem kulek, te kulki są takie gliniane, bo to my teraz w dwutysięcznych latach to mamy właśnie takie, tylko bo to nie ma, nie ma tych, po prostu no. I się bierze, i się je tak rzuca, tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I się można tak w tym rzucaniu się można wyrobić, my to już tak z siedmiu metrów rzucamy i spokojnie trafiamy do każdej jednej zniczy. Znaczy, bo wiecie Państwo, tu oczywiście bardzo dużo ludzi pracuje, to jest ogromna korporacja. <clears throat> Ja nie jestem, nie jestem w stanie Państwu określić, ile hektarów ziemi to ma, bo to jest naprawdę duże. Wierzcie mi Państwo, no po prostu no, na każdym centymetrze stoją znicze.
Panie Remku, proszę kontynuować.
Przepraszam, ja się tak chwilę. Proszę, oto knoty. Knoty mamy większe, mniejsze, duże, szerokie, małe, grube. I, ten, i wkładamy właśnie, <laughs> właśnie wkładamy. Uwaga, proces jest w ogóle cały bardzo skomplikowany, bo trzeba ten knot, żeby był mniej więcej równo ułożony. Także proces, proces naprawdę jest skomplikowany. O, proszę Państwa, ile ja muszę czasu poświęcić i każdy z pracowników, ja tu prezentuję, ja to umiem. Ja to umiem, a ci nowi pracownicy, co przychodzą, to naprawdę oni nie potrafią dobrze knota włożyć. O, tak, on jest krzywy w tej chwili, ale go można wyprostować.
Przepraszam, ja mam takie pytanie, panie Remku. Czy w związku z tym wyciągane są jakieś konsekwencje dla, w związku z tymi pracownikami nowo przyjętymi?
Yy. Tak, nie dostają fartuchów.
Czyli po prostu muszą brudzić swoje ubranka.
Tak.
Dobrze, dziękuję, proszę kontynuować.
I, i, i właśnie po włożeniu tych zniczy yy, się zalewa kandeliną. Za chwileczkę będzie proces kandeliny pokazany, bo wiecie, kandeliz-, yy, kandelizacja procesowa, proces kandelizacji, można to nazywać jak się chce.
Kandelizacji proces.
<laughs> No i właśnie, i właśnie tutaj te cztery, to ja jeszcze cztery, cztery włożę knoty.
Panie Henku, jest już kandelina?
Nie, pan Heniek kiwa głową, że jeszcze nie.
Nie, nie, nie ma.
Jeszcze nie ma. Jeszcze włożę te cztery knoty, żebyście Państwo widzieli. Ja to po prostu potrafię wkładać, no. Ja potrafię wkładać, bo ja już w tym fachu robię tyle lat, że... Zresztą, zresztą, będziemy rozmawiać z właścicielem korporacji, panem Pacutem, to wtedy, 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 wtedy będziemy wiedzieć po prostu. On, on nam wszystko wytłumaczy, cały, cały proces robienia gliny, robienia kulek z gliny, bo on, on jest naprawdę szefem i on, on tu zna te wszystkie tajniki. W każdym zawodzie jest fachman po prostu. No na tym bym na momencik yy, podziękował, no i tak to wygląda. To są na razie flakoniki, jak już zdążyłem zaznaczyć.
Dziękuję bardzo, na razie rozstajemy się na chwilę ze Zniczlandem.
Również dziękuję. Do widzenia. Yy, dobry wieczór, ponownie witam z firmy Zniczland Corporation, Pacudent Kawka. Właśnie w tej, w tej chwili chcieliśmy przeprowadzić pokaz procesu zalewania zniczy. Proszę Państwa, mamy tutaj specjalne urządzenia. Tymi specjalnymi urządzeniami są czajniki. Oczywiście czajniki z, z przepięknymi dzióbkami, wzorowane na, na stylu grecko-rzymskim. Bardzo stare oczywiście. No i one się przepalają od dołu i kapi, kapi później z tego, ale to nie szkodzi. Można tysiąc pięćset zrobić tych zniczy.
Derby się.
Uwaga! Leję. O, proszę Państwa. O, widzicie Państwo, nie za dużo, nie za mało, tak w sam raz, bo klient po prostu, klient nie może dostać doskonałego znicza. On, my musimy na tym zarobić, to, to jest dwudziesty dziewiąty wiek, także. No, aha, jeszcze Państwu chciałem przedstawić, <clears throat> no właśnie, to jest ten proces cały, ja nie będę tutaj pokazywał, bo ja tu jestem kompetentny do tego, ale są od tego pracownicy, szkoda taśmy właśnie.
Nie no, szkoda taśmy, szkoda taśmy.
Ja tu Państwu pokażę, gdzie w ogóle my mamy przedstawicielstwa na świecie. Na świecie właśnie. Ja Państwu pokażę, bo tu mamy mapy w biurze, zresztą zawsze są mapy i my też tu mamy mapy. I, i tak, yy, przede wszystkim Mozambik. Przede wszystkim, przede wszystkim Mozambik, widzi właśnie Państwo, to takie głupie. W Mozambiku, w Mozambiku, no tu jest Mozambik, ja nie wiem, czy to mi się przyklei, bo tu jest za gorąco bardzo, bardzo gorąco jest i ta kandelina zawsze mi się będzie topić, nie? To ja może będę trzymał. Ja może przy chwilę przytrzymam. O, widzicie Państwo, w Mozambiku. To jest, to jest właśnie tam na, <clears throat> na południu świata, tam jest, no.
Tutaj, tutaj mamy tak. Na północnym wschodzie, proszę Państwa, Zanzibar. Tu jest ogromne nasze przedstawicielstwo. Bardzo idą nasze znicze w Zanzibarze właśnie. Tam jest ogromny popyt na te znicze. Póź- później Zanzibar odpada, nie szkodzi. Później mamy oczywiście Indię. Indie, Irak, Amazonia. To są trzy przedstawicielstwa. I oczywiście Będzin. Targ w Będzinie to jest bardzo duże przedstawicielstwo. Nasza korporacja zresztą tam wystawia ogromne hale. Wiecie Państwo, takie, takie dwie budki mamy. I, I to właśnie te ogromne hale to przyczyniają się do ogromnych zysków. Ogromne zyski naprawdę <clears throat> w ciągu, w ciągu jednego roku potrafiliśmy sprzedać cztery.
Czy co cztery?
Znaczy, bo tu nie ma jednostki. Dla zniczy po prostu nie ma jednostki, bo nie można powiedzieć, że cztery sztuki. To są cztery znicze, żeśmy sprzedali. A nie ma jednostki dla znicza. Czyli sprzedaliśmy cztery.
Czyli cztery. Rozumiem. Proszę kontynuować, panie, panie Remku, proszę kontynuować.
Za cały rok, także to jest... No właśnie. I Zanzibar, Moz... Zanzibar mówiłem, tu jest Zanzibar, przecież ja mapy nie znam. Zanzibar na południowym wschodzie oczywiście. Północny wschód, północny wschód, mi się kierunki nieraz mylą to. Ale ten Mozambik tam sobie wisi, dobra, to na tyle starczy. Yy, właśnie przed momentem, tak pani Basiu? Za dwie minutki. Właśnie pani Basia dzwoniła telefonem komórkowym z komórki tam od nas z tyłu. Dzwoniła, tu wszyscy tę komórkę znają dobrze, bo u nas to jest dużo tych komórek.
Z imprez.
<laughs> Imprezy znają. Także, i, bo tu często takie imprezy, bo na przykład biesiady robimy z, wspólnie z pracownikami. No, trzeba, trzeba, trzeba się jakoś połączyć z tymi, dojść, dotrzeć do tych ludzi.
Korporacji oczywiście.
To są nie zawsze ludzie, to są ludzie prości zazwyczaj. Ale naprawdę dobre mają intencje, jak pochylają, to jest świetnie wtedy. <laughs> No i właśnie, no i ten, i właśnie robimy tu z nimi takie biesiady. Biesiady robimy z nimi. I pani, pani Basia mi tu mówi, że za dwie minuty będzie szef. On wraca w tej chwili z delegacją, z daleka przyjeżdża, ludzie no wiedzą o tym, że on przyjeżdża z daleka, dlatego wszyscy go witają. Od razu transparenty, kochamy szefa, kochamy szefa, chcemy podwyżek, no takie transparenty są. Dużo u nas zarabiają oczywiście. Za, za dwie minuty będzie. Za dwie minuty, bo on powinien już przyjechać, bo dzwonił właśnie.
Dziękuję, panie Remku, dziękujemy.
Jeszcze raz dziękuję, służę.
E, a więc tak, dobry wieczór państwu. Ja, to ja właśnie jestem szefem tej firmy.
Dobry wieczór.
Państwo wybaczą, ja się zapnę, bo tak nie wypada oczywiście przed telewizorami. Moja skromna marynarka. Państwo wybaczą na chwileczkę. A więc tak, ja jestem skromnym, skromnym szefem tej firmy jestem. I tutaj są panowie z telewizji, oni chcieli coś ode mnie, wiem, ja specjalnie wracam z Kenii teraz, żeby z wami porozmawiać, szanowni państwo.
Słucham panów telewizji.
Yy, proszę pana, chcielibyśmy się dowiedzieć po prostu, jak działa pańska korporacja, jakie są zyski, jakie obroty, bo słyszymy, że jedna z większych korporacji w świecie.
Tak, nasza korporacja ma sieć sklepów i stoisk na całym świecie. Łączny nasz dochód roczny wynosi trzy. Trzy, po prostu trzy.
Aha, a te trzy to jest bez jednostki, bo tu nam pański yy, kolega mówił, że... Znaczy, to nie kolega, to chyba pan z telewizji mówił o tym, że, <clears throat> że po prostu nie ma, nie ma jednostki dla zniczy.
Tak, tak. Nie ma jednostek na znicze.
A z czym to się wiąże?
To się wiąże z tym po prostu, że znicz to jest znicz. Państwo widzą, o, to jest znicz. Znicz jest znicz. To nie jest jednostka, tylko to jest znicz.
Tak. To ogromne, ogromne dochody jak, jak na tak wielką korporację.
Jednostka. Tak, bardzo ogromne dochody mamy. Yy, nie chciałbym się tutaj chwalić, no ale skoro już pan zapytał, dlatego udzielę panu takiej odpowiedzi, no.
A, a, a co pan powie o sieci sklepów? Jak pan w ogóle skomentuje sieć sklepów na Piłsudskiego?
O, na Piłsudskiego. Na Piłsudskiego tam znajduje się nasze stoisko w ogromnej hali. Jest to, jest to kwiaciarnia oczywiście, taki wielki supermarket, kwiaciarnia przy ulicy Piłsudskiego i tam mamy takie małe, skromne stoisko, tak, trzy baraki takie. No i tam bardzo dobrze układa się nasz związek z państwem, z panem, z panem, z panem profesorem Cioskiem. On jest właścicielem tego supermarketu, no i właśnie tam udostępnił nam te trzy baraki i tam bardzo dobrze nam się sprzedaje.
A czy pan profesor Ciosek dostał już autoryzację waszego koncernu? Bo jednak wiem, że, że nie każdy może osiągnąć ten cel.
Tak, oczywiście pan profesor Ciosek otrzymał już takie pisemko. No myślę, że w dalszym ciągu nasza współpraca będzie układała się bardzo pomyślnie i myślę, że wszystko będzie okej.
No to okej. Panie inżynierze, y, przepraszam bardzo, bo nie, nie chciał pan, żeby pana tytułować. Y, panie doktorze, powiem tak, no już przepraszam bardzo, że, że po prostu wchodzę na, na doktoraty inżyniera i tak dalej.
Nie, nie szkodzi, nie szkodzi.
Ale, ale panie doktorze, y, ośmielę się zapytać, y, jaki proces, jak, jak się odbywa proces w ogóle lania tej kandeliny?
Yy, kandelinę yy, bierzemy z worka. Yy, o, ja może pokażę. Yy, yy, o, mamy worek. Yy, yy, to jest kandelina, prawda? Yy, potem yy, rozbieramy ten worek yy, i bierzemy do garnka. Wsypujemy tą kandelinę.
Są to, są to chyba ogromne pojemniki garnkowe.
Yy, ogromne kotły to są, wie pan. Yy, ja nie chciałbym tu przynosić nawet, bo ja bym tego nie uniósł, wie pan.
A to może później pana wspólnik przyniesie.
Chociaż jednak może się pofatyguję. Już chwileczkę.
Tak? Dobrze. To my czekamy, czekamy z niecierpliwością.
Na, na szefa. Jak widać, kandelina w ogromnych ilościach w naszej fabryce. O, jest już szef!
Już jestem, oczywiście.
Rany boskie, takie wielkie pojemniki.
E, e, tak, to są te wielkie kotły. No ja jednak go uniosłem, bałem się, że nie, ale no, e, ostatnio e, dużo e, ćwiczyłem. E, także to są te pojemniki, tu jest kandelina. Oczywiście proszę. Ona jest w stanie płynnym teraz.
Ona, ona jest płynna. Ona jest płynna.
Jeżeli ktoś miał fizykę w szkole, oczywiście rozumie teraz to bardzo naukowe stwierdzenie.
Zaraz moment, bo mi się kamera popsuła. O, już, już wróciła do normy. Coś jej się po prostu stało, no.
Także ja odniosę to. A w ogóle to wynocham już!
Dobrze! Uciekamy!
Zniczland Corporation, część druga, sprzedaż.
Tych po pięćdziesiąt.
Po ile te wianki pan ma? Przepraszam pana bardzo. Po ile te wianki pan ma?
Tak, słucham. E, dla pana, jak dla pana to po dwieście.
Sześć proszę.
No jak handel idzie?
Co?
No jak handel idzie?
Spoko, bardzo fajnie. Już nam zostało tylko tyle.
Tak, nie będę pokazywał.
Czy mógłby pan podsumować dzisiejszy dzień? Jeszcze, jeszcze dzień się nie skończył, ale czy mógłby pan tak wstępnie podsumować?
dwa osiemset pięćdziesiąt.
Dziękuję.
Pierwsza rzecz, jak wykonujemy służby, to idziemy na parking, przyjeżdżamy W Będzinie, pierwszy listopad dziewięćdziesiąt cztery, cmentarz. Jak widać, wszystko mówi za siebie, handel idzie pełną parą. Proszę zobaczyć, oto nasze stoisko. Tam witamy w głębi Grześka Cioska i Tomka Cioska.
Jak samopoczucie dzisiaj rano?
Oj, kiepsko facet, wstałem, no znaczy...
Ile pan spał?
Rodzi...
Ho!
Hello!
Hello!
Q S L?
Q S L! My friend! My friend, okay.
Okay, my friend, okay.
What are you doing here?
The last time.
The last time. Yes, of course.
A ludzie nie chcą ich kupować. I to jakie tań?
No ile?
Tylko pięćdziesiąt tysięcy nikt nie chce kupić.
dwieście pięćdziesiąt mówiłeś.
Aha, dwieście, no.
dwadzieścia.
Drogo, panie.
Artek.
Co?
Donald Duck.
Nie palą się w ogóle.
Tak?
dwadzieścia są.
Po dwadzieścia.
Do kogo jest podobna?
Do mnie.
Do brata. E, no to zobacz, no e.
Cała Beata.
Natomiast w kościele parafialnym
Nie się, proszę się.
Procesja żałobna, na którą serdecznie zapraszamy.
Przyniósł wiązankę, tak?
Ale proszę pani, rozumie pani, co ja mówię?
Tak, ja,
Jak ona nie ma podchodzić
ja rozumiem.
To się nagrzeje i może się puścić. No, to ryzyko.
Nie mogę.
Proszę pięćdziesiąt trzy znicze.
O.